Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy następujące zadanie. Jest to zadanie 28 maturalne. Udowodnij, że każda liczba całkowita k, która przy dzieleniu przez 7 daje resztę 2, ma tę własność, że reszta z dzielenia liczby 3k kwadrat przez 7 jest równa 5. No skoro k przy dzieleniu przez 7 daje resztę 2, to możemy ją zapisać jako 7 razy jakieś tam m plus 2, gdzie m jest liczbą całkowitą, dlatego że po prostu 7m to jest wielokrotność siódemki, czyli liczba podzielna przez 7, a jak dodamy do tego 2, no to mamy liczbę, która daje resztę 2 przy dzieleniu przez 7. No i teraz tak, jest mowa o liczbie 3k kwadrat. Musimy to jakoś obliczyć. 3 razy 7m plus 2 do kwadratu. Rozwińmy to wyrażenie 3 razy 49 m kwadrat, dodać 28m, dodać 4. No i jeszcze pozostaje to pomnożyć przez 3. Otrzymamy wtedy 147 m kwadrat, dodać 84m i dodać 12. Mamy tutaj zastanowić się, jaka jest reszta z dzielenia przez 7 takiej właśnie liczby. No, siódemka mieści się w dwunastce raz, więc tutaj jeszcze sobie to zapiszemy w taki specyficzny sposób: 84m, dodać 7 i dodać 5. I teraz z tych trzech pierwszych składników wyłączymy siódemkę przed nawias, to w nawiasie będziemy mieli 21m kwadrat, dodać 12m, dodać 1. No a ta piątka już zostanie poza tym nawiasem. No i teraz cóż możemy powiedzieć? Jeżeli m jest liczbą całkowitą, to na pewno takie wyrażenie tutaj, jakiś wielomian o współczynnikach całkowitych, to będzie prezentowało wartość całkowitą. Jest to liczba całkowita. No możemy ją oznaczyć przez m, prawda? To się równa m. Nie, m już było. <laughs> Możemy ją oznaczyć na przykład przez n, czyli to będzie 7n plus 5, gdzie n jest liczbą całkowitą. Więc 7n jest wielokrotnością siódemki, liczbą podzielną przez 7. Jak dodamy do tego 5, to mamy tutaj, tak w skrócie napiszę, reszta 5, że ta liczba daje resztę 5 przy dzieleniu przez 7 i dowód jest zakończony.